Geralt, musiałeś znowu wszystko zepsuć właśnie kiedy go rozpracowałem? Ej, cieszę się, że cię widzę. Dawno cię nie było w Novigradzie.
Chodź, porozmawiamy na zewnątrz.
Priscilla, co ty tu robisz?
Jesteś cały? Martwiłam się o ciebie.
Jaskier dzwońcu, ruszyliśmy za wami, bo ta twoja dziewuszka tak piliła, tak piliła.
Szkoda, że nie widzieliście, jak załatwiliśmy tego łowcę. Ja chciałem zrobić to całkiem inaczej, ale Geralt...
Jaskier, chcę cię o coś zapytać. Gdzie jest Ciri?
Myślałem, że skoro tu jesteś, nie spotkaliście się? Ja nie wiem, gdzie ona jest.
Wiem, że próbowałeś jej pomóc, ale trudno mi zrozumieć, dlaczego zwróciłeś się wtedy do Skurwiela Juniora.
Nikt inny mi nie przyszedł do głowy. Może gdybym miał więcej czasu, załatwiłbym to jakoś inaczej. Ale Ciri mówiła, że ścigają dziki gon. W porównaniu z tym, skurwiel wydawał mi się dość niegroźny.
Ale coś poszło nie tak.
Mam nadzieję, że nie masz do mnie pretensji. Mój plan zdawał się naprawdę świetny, dopóki nie zaczęliśmy wprowadzać go w życie. Skąd mogłem wiedzieć, że Menge poluje na Dudu?
Chcę wiedzieć, co się stało z Ciri.
Ach, co to była za przygoda? W jednej chwili robiliśmy skok stulecia, a w następnej ścigali nas jak dziką zwierzynę.
Świetna historia, ale mam już dosyć tych przechwałek.
Mam teraz materiał na cały tomik pieśni.
Nikt nie będzie chciał czytać tych twoich wypocin.
Co cię ugryzło?
Martwię się po prostu.
O Ciri? Więcej wiary. Wiesz, jak ona walczy? Mówię ci, ta dziewczyna potrafi o siebie zadbać. A poza tym musi wrócić po to swoje pudełeczko.
No tak.
Przecież od niego wszystko się zaczęło.
Chodzi ci o to?
Zabrałeś je skurwielowi? No to się Ciri ucieszy. Za to skurwiel pewnie ostro się wściekł.
Skurwiel nie żyje.
Widzę, że ty też się wściekłeś. Zasłużył na to, tak samo jak na swój przydomek. A nasz wspólny przyjaciel Sigi Reuven, on pewnie z kolei jest wściekły na mnie.
Ma się dobrze. Ciri mówiła, co to jest i dlaczego poszła z tym do skurwiela?
Poszła do skurwiela, bo ją tam zaprowadziłem.
Mogłem się domyślić, że to był twój pomysł.
Chciała, żeby ktoś zinterpretował dla niej słowa jakiejś klątwy.
Czemu Ciri interesowała się klątwą? Chciała ją na kogoś rzucić, czy raczej zdjąć? Powiedziała ci?
Nie bardzo chciała o tym mówić, a ja nie chciałem być wścibski.
Akurat ten jeden raz, kiedy mogłoby się to przydać. Wiesz coś o tej klątwie?
Znam słowa.
Żartujesz.
Wafeil Elaine, Kedmil Foli, Kledyw Dorn Eptenei, Bundro Itne Iachus.
Nic mi to nie mówi.
No, mnie tym bardziej.
Zapraszam na streama.